Chwała Jezusowi! Witajcie, moi drodzy. Moi drodzy, dzisiaj za pomocą internetu chciałbym się zwrócić do wszystkich Polaków, wszystkich, którzy są wierzący, wierzycie w Boga, chodzicie do kościoła, chcecie Mu się podobać i Mu służyć. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj z wami rozważyć krótki fragment ze Słowa Bożego, konkretnie z drugiej Księgi Mojżeszowej. Jest to dwudziesty rozdział od jeden do siedmiu i chciałbym, żebyśmy w świetle Biblii przyglądnęli się pierwszemu przykazaniu. Pierwszemu przykazaniu i dzisiejszy filmik zatytułowałem, pozwoliłem sobie zadać tytuł Pierwsze przykazanie, czy je znasz? Czy znasz pierwsze przykazanie? Dlatego, że na, w naszej polskiej kulturze od małego y, chodzimy do kościoła, rodzice nas zabierają do kościoła, później w szkole bądź innych instytucjach chodzimy na lekcje religii i uczymy się, y, uczymy się dziesięciu przykazań, czyli tak zwanego dekalogu. I moi drodzy, kiedy rozmawiam z ludźmi, rozmawiam z wami na temat Ewangelii, na temat Pana Boga, na temat Pana Jezusa Chrystusa i na temat dekalogu, jestem zatrwożony, jak bardzo daliście się okraść, jak bardzo nie znacie Słowa Bożego i niestety zawierzyliście swoje dusze fałszywym nauczycielom i fałszywym prorokom. I zaraz o tym sobie powiemy, zaraz do tego nawiążę. I teraz zobaczcie, chciałbym zestawić, e, zestawić Boże przykazanie według religii, według tradycji, według katechizmów, według innych wierzeń naszego polskiego narodu ze Słowem Bożym. Jak zobaczycie, jest to bardzo ważne. Dlaczego jest to ważne? Bo kiedy rozmawiam z ludźmi i zadaję pytanie na temat pierwszego przykazania Bożego, to zazwyczaj na, na sto dziewięćdziesiąt dziewięć Polaków odpowiada tak. Jakie jest pierwsze przykazanie? Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, bądź nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. I to jest yy, pierwsze przykazanie. Drugie przykazanie już nie będziesz brał imienia Pana Boga nadaremnie. To jest pierwsze przykazanie, które, moi drodzy, nauczyliście się, zostaliście nauczeni na lekcji religii. Czyli nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. W zależności od przekładów różnie to się będzie różnić, ale każdy Polak zna to. I już za chwilę przechodzi do drugiego przykazania, które mówi: nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremnie. I tak przeciętny Polak, tak przeciętny religijny człowiek w naszym kraju, w naszym narodzie, yy, tak jest nauczony Bożego przykazania. Jest to dla niego pierwsze przykazanie. Nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. I to jest wszystko. I kiedy rozmawiam z ludźmi, oni po, yy, i zadaję im pytanie, czy znają dekalog. Okej, pytam mnie cały. Rozumiem, że możesz dziesięciu przykazań całych nie pamiętać, ale chociaż pierwsze przykazanie. I każdy prawie Polak mówi to samo. Nie będziesz miał innych bogów przede mną i już kończy na tym i idzie do przodu. Ja wtedy mówię hola, hola, stop, stop.
Teraz powiedziałaś mi pierwsze przykazanie, ale tak naprawdę powiedziałaś mi jedno zdanie z całego Bożego przykazania. Dlatego dzisiaj zaglądniemy do Słowa Bożego, zaglądniemy do miejsca, gdzie został nadany dekalog i przeczytamy go sobie cały. Zobaczycie, dlaczego to jest tak ważne. Pierwszy raz dekalog mamy ustanowiony już prawie że na początku Słowa Bożego, w drugiej, w drugiej Księdze Mojżeszowej, w dwudziestym rozdziale. Później mamy w Księdze Powtórzonego Prawa w piątym rozdziale, w piątej Księdze Mojżeszowej, Mojżeszowej, w piątym rozdziale od jeden do dwudziestu jeden. I przeczytajmy sobie dzisiaj pierwsze przykazanie, ale nie przykazanie, które, które znasz z lekcji religii, które znasz z polskiej kultury, które cię uczono. Przeczytajmy sobie pierwsze przykazanie ze Słowa Bożego. Z Biblią w ręku dzisiaj przeczytam wam pierwsze przykazanie i jak Bóg dał je nam. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej, czegokolwiek, co jest na niebie, w górze i na ziemi, w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja Pan, gdyż ja Pan, Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia, tym, którzy mnie nienawidzą, a okazuję łaskę do tysiącznego pokolenia, tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. I moi drodzy, teraz przeczytałem wam pierwsze przykazanie zaczerpnięte ze Słowa Bożego. Pierwsze przykazanie, które Bóg dał tobie i mi i włożył je w Słowo Boże. I teraz bardzo ważne pytanie musimy sobie zadać. Co jest dla ciebie ważniejsze? Co jest dla ciebie większym autorytetem? Co jest dla ciebie najważniejsze? Czy Słowo Boże, to co mówi Bóg, czy Słowo Boże, które dał nam Pan Bóg, czy to, co zostało nauczone, czego się nauczyłeś na lekcji religii, czego się nauczyłeś w naszej polskiej mentalności, kulturze, w naszej polskiej tradycyjnej wierze. Co powinieneś bardziej honorować? To, co mówi Pan Bóg, czy to, co mówi człowiek? To, czego naucza Pan Bóg, czy to, czego nauczali cię od małego? Co jest ważniejsze? Osobiście pójdę za przykładem apostołów, którzy mówili, bardziej należy się bo- słuchać Boga niż ludzi. I oni służyli Bogu. I oni słuchali to, co mówi, mówi Bóg. I oni spełniali Boże przykazania nie tak, jak je wymyśliła religia, nie tak, jak ustanowili je wierzący ludzie, wierzący chodzi mi religijnie. Oni wierzyli i słuchali Boga tak, jak On sobie tego zażyczył w swoim Słowie Bożym. Po to Bóg dał nam Biblię, żebyśmy poznali Jego wolę. Po to Bóg dał nam Słowo Boże, Żebyśmy znali je, żebyśmy nie musieli błądzić, żebyśmy nie musieli zgadywać, żebyśmy nie musieli chodzić po omacku, żebyśmy nie musieli zgadywać, co jest Bożą wolą i jak należy go czcić. Po to też, oczywiście dla, też dla wielu innych powodów, ale po to też Pan Bóg dał nam Słowo Boże. I teraz, mój drogi, jeszcze raz przeczytam Tobie tak, jak zostałeś nauczony na lekcji religii pierwszego przykazania, a za chwilę przeczytam je jeszcze raz je w, kontrakcie, w kontekście Słowa Bożego. A więc tak, wersja katechizmowa według przekładu księdza A. Cząstki, czyli duży katechizm religii katolickiej mówi tak. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To jest Boże pierwsze przykazanie. A teraz zobaczymy, co mówi w drugiej, drugiej księdze Mojżeszowej, w dwudziestym rozdziale od jeden do siedemnastu, to jest cały dekalog, ale jak jest spisane według Bożej woli pierwsze przykazanie. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze, wystę- który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Słowo Boże i katechizm. Nauka Kościoła, a nauka ze Słowa Bożego. Jak już Ci wykazałem, to są dwie różne rzeczy. I nijak mają się do siebie. W katechizmie, w dużym katechizmie religii katolickiej, owszem, jest pierwsze przykazanie, ale to jest tylko jedno zdanie. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. I koniec. Ale Bóg zaczyna tutaj dopiero. Bóg tutaj dopiero zaczyna. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu. I Pan Bóg tutaj dalej kontynuuje swoje pierwsze, pierwsze przykazanie. My jako Polacy, my jako wierzący ludzie w Boga, my, którzy uczęszczaliśmy prawie każdy z nas na lekcję religii chodził, powiem wprost, zostaliśmy okradzeni i oszukani z pierwszego Bożego przykazania. Zostaliśmy z niego okradzeni i oszukani. Nauczali nas od małego, fałszywego, okrojonego, zakłamanego pierwszego Bożego przykazania. I teraz każdy prawie Polak zna tylko jedno zdanie z całego dekalogu, z całego już pierwszego Bożego przykazania. Dzisiaj nie będę czytał całego dekalogu dziesięciu przykazań, bo jeżeli byśmy dalej czytali, to, to zobaczycie, że jeszcze dalej zostało kilka innych fałszerstw i, i zakłamań zrobionych i Boże Słowo zostało bardzo okrojone. To, co nie pasuje, to zostało wykrojone, wycięte Precz wyrzucone. A to co? Pasuje fałszywym nauczycielom i fałszywym prorokom, którzy, którzy mienią się sługami Chrystusa na ziemi, w naszym polskim kraju. To zostało dane do katechizmu, ale niekoniecznie ta cała reszta. Więc dzisiaj, jeżeli słuchasz mnie do tego momentu, stoisz w rozkroku. Stoisz w rozkroku, ponieważ usłyszałeś e, pierwsze Boże przykazanie, które zostałeś nauczony od małego, w zestawieniu ze Słowem Bożym. I zobacz, jak to bardzo się różni. Zobacz, ma się to jak pięść do nosa, jak, jak dzień do nocy. A nawet nie, bo, bo pięść do nocy, do, pięść do nosa nie pasuje, ale jak dzień do nocy nie pasuje, ale zostaliśmy okradzeni z pierwszego Bożego przykazania. Zostaliśmy, coś zostało wyciągnięte z kontekstu, a coś inne odrzucone. Zobaczmy, co zostało odrzucone jeszcze na chwilkę, zanim podsumujemy to krótkie nagranie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg twój, jestem Bogiem zazdrosnym. To zostało wycięte, moi drodzy. Zostało wycięte, została wycięta dalsza część pierwszego przykazania, które mówi, żebyśmy nie czynili sobie żadnej rzeźby, żadnego obrazu tego, co jest na niebie, co jest w wodzie, i żebyśmy temu nie służyli i nie oddawali temu pokłonu. Ponieważ jak mówi Pan Bóg dalej, On jest Bogiem zazdrosnym. Bóg już pierwsze przykazanie, w pierwszym przykazaniu mówi, żebyśmy nie robili obrazów, żebyśmy nie robili figur, żebyśmy sobie tam, na tych obrazach i figurach nie stawiali tego, co jest na ziemi, tego, co jest w niebie, tego, co jest w wodach. I żebyśmy się temu nie kłaniali i temu nie służyli, ponieważ nasz Bóg jest Bogiem zazdrosnym. I ten grzech to jest bardzo szczególny grzech. On się nazywa konkretnie. W Biblii jest on nazwany jako bałwochwalstwo. Jeżeli kiedykolwiek chociaż raz modliłeś się do obrazu, modliłeś się do figur, masz w swoim domu obrazy, masz figury, modlisz się do nich, czcisz je, oddajesz im chwałę, oddajesz im honory, no to niestety jesteś grzesznikiem i, ten, i twój grzech nazywa się bałwochwalstwo. Jesteś bałwochwalcą. I niestety, możesz znać Słowo Boże, możesz się modlić do obrazów, do figur, ale w oczach Bożych jesteś bałwochwalcą. Jesteś grzesznikiem. Po części dlatego, że zostałeś oszukany. Po części dlatego, że zostałeś okłamany przez fałszywych nauczycieli, przez fałszywych proroków, przez tych, którzy mienili się sługami Chrystusa na, na tej naszej polskiej ziemi, ale są sługami fałszywego Chrystusa, nie tego, który jest w Biblii. Po części dlatego, z drugiej części dlatego, Tkwi, tkwisz w grzechu, jesteś bałwochwalcą, bo nie zadałeś sobie trudu skonfrontowania w to, co i jak wierzysz ze Słowem Bożym. Nie skonfrontowałeś tego. Dzisiaj masz nadzieję, to masz szansę to nadrobić. Masz szansę skonfrontować sobie swoją wiarę w Boga, skonfrontować sobie to, jak wierzysz. Dzisiaj musisz iść do źródła, do Słowa Bożego. Nawet to, co ja mówię, musisz skonfrontować z Biblią w ręku. W Dziejach Apostolskich Paweł chwalił postawę tak ludzi, którzy mieszkali w Berei, tak zwanych Berejczyków. Kiedy Paweł do nich przybył, głosił im Ewangelię, głosił im Chrystusa, a oni brali Pismo i sprawdzali, czy tak się rzeczy mają. I Paweł bardzo, bardzo mocno pochwalił ich postawę. Ja też chwalę postawę tak zwanych Berejczyków, którzy z Biblią w ręku sprawdzają, czy tak się rzeczy mają. Ponieważ Biblia została dana nam przez Boga. Tutaj Pan Bóg zawarł całą swoją wolę. Zawarł wszystko, co powinieneś wiedzieć o Nim. Zawarł całe swoje nakazy, przykazania, ustawy, błogosławieństwa, przekleństwa. Wszystko, dosłownie od pierwszej do ostatniej litery, od pierwszej do ostatniej strony masz zawarte Słowo Boże, które zostało nam objawione i dane przez Boga. Apostołowie i prorocy, natchnieni Duchem Świętym przez samego Boga, spisali je i dzisiaj je mamy. Dzisiaj możemy z niego korzystać. Więc trzeba być głupcem, żeby nie skonfrontować swojej wiary. Trzeba być naprawdę leniwym człowiekiem, żeby nie skonfrontować w to, co i jak wierzysz. Żeby machnąć ręką i powiedzieć, eee tam, jaka Biblia. Niestety też część ludzi mówi, że ty nie skończyłeś seminarium, nie jesteś księdzem, nie studiowałeś Biblii, jak możesz, jak możesz ją wykładać? To co, ksiądz, który tyle lat studiował, myli się? Musisz odpowiedzieć sobie sam. Przeczytałem tobie z katechizmu, przeczytałem tobie ze Słowa Bożego i wykazałem tobie, że to są dwie różne rzeczy. Że zostałeś okradziony ze Słowa Bożego, że zostałeś okradziony z bardzo fundamentalnej prawdy. Że nie można czcić bałwanów, nie można czcić obrazów, nie można czcić figur, nie można czcić nikogo innego poza Panem Bogiem Jezusem Chrystusem. I wykazałem ci, że niestety od samego dzieciństwa, od pierwszych lekcji religii zostaje, zostaliśmy okłamani, zostaliśmy okradzeni z bardzo poważnej prawdy Słowa Bożego. Dzisiaj musisz dokonać wyboru. Komu wierzysz?
Czy wierzysz Słowu Bożemu? Czy wierzysz samemu Bogu? Czy wierzysz tym, którzy mienią się, mienią się Chrystusami Boga na ziemi? Musisz dokonać wyboru. Ale jeżeli, jeżeli dzisiaj to, co ja mówię, wzbudza w tobie pewien niepokój, wzbudza w tobie pewien lęk, to jesteś na właściwej drodze, jesteś w dobrym miejscu. Zaglądnij proszę do Słowa Bożego. Jeszcze raz ci powtórzę, w opisie zostawię odniesienie do tego, gdzie możesz znaleźć czyste, niesfałszowane prawdy dekalogu w Słowie Bożym. Jest to w drugiej Księdze Mojżeszowej, w dwudziestym rozdziale od jeden do siedemnastu. I jest to pierwszy, pierwsze miejsce, gdzie jest spisany dekalog. Później jest Księga Powtórzonego Prawa, czyli jeszcze raz mamy powtórzone pierwsze, całe Boże Przykazanie, cały dekalog. Jest on w piątej Księdze Mojżeszowej, w piątym rozdziale od jeden do dwudziestu jeden. W komentarzu, w opisie do tego filmu zostawię Tobie niezbędne informacje, gdzie możesz, możesz to znaleźć. Możesz sam zobaczyć, możesz sam skonfrontować, jak się sprawy mają. Później będziesz musiał wybrać, komu wierzysz. Komu wierzysz. Zachęcam Cię, żebyś szedł za radą apostołów, którzy mówili bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. W zeszłym tygodniu rozmawiałem z pewną sympatyczną parą, która mnie odwiedziła w domu i rozmawiałem z nimi na temat właśnie dekalogu. Oni jak każdy Polak, kiedy zapytałem ich, czy znają pierwsze przykazanie, odpowiedzieli mi to, co praktycznie każdy Polak. Nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. I już dalej rozpędzili się do drugiego przykazania. A ja mówię stop i teraz zaglądnijmy do Słowa Bożego. I przeczytałem im dekalog. Przeczytałem im ze Słowa Bożego, jak wygląda pierwsze Boże przykazanie. Byli bardzo zdziwieni, byli bardzo w szoku, a nawet bym powiedział, że troszkę oburzeni, że zostali okłamani. Potem zadawali mi bardzo ważne pytania. Zadali mi pytanie, no to co? To ja mam się teraz nie modlić do obrazów? Mam się nie modlić do figur? Mam to wszystko wyrzucić i ściągnąć ze ścian? Tak, alleluja! Masz to właśnie zrobić, ponieważ jesteś winny bałwochwalstwa. Niestety w naszej polskiej kulturze bałwochwalstwo się bardzo dobrze ma. Pogaństwo bardzo dobrze się u nas ma. Prawie w każdym domu wierzących ludzi są albo obrazy Maryi, obrazy Jezusa, obrazy Jana Pawła. Ludzie czczą, kultywują, są na szczególnym miejscu. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, w dwa tysiące dwudziestym roku, jest siedemnastego maja, jest tak zwana majówka, czyli na ile dobrze rozumiem religię katolicką i obserwuję, ludzie przychodzą i czczą obrazy Maryi, śpiewają, kultywują jej, oddają jej chwałę i cześć, adorują jej, robią uwielbienie.
I to jest właśnie bałwochwalstwo. To jest właśnie oddawanie czci fałszywym bogom. To jest właśnie łamanie pierwszego Bożego przykazania. Moi drodzy, jeżeli modlicie się do obrazów, jeżeli właśnie uczęszczacie w tej majówce, jeżeli macie figury i oddajecie im hołd i cześć, nawet jeżeli jest na nich obraz Pana Jezusa Chrystusa, to jesteście winni bałwochwalstwa. A to jest dopiero pierwsze przykazanie. A jakbyśmy poszli dalej, zachęcam was. Nie bądźcie głupi w swojej wierze. Nie bądźcie leniwi. Nie, nie polegajcie, że ktoś tak powiedział, że taka jest religia, że już tak od dziada, pradziada było, no to ksiądz może, przecież ksiądz może się mylić. Nie polegajcie na tym. Skonfrontujcie swoją wiarę. Skonfrontujcie to, w co wierzycie i jak wierzycie. Żeby się nie okazało, że całe życie oddajecie cześć fałszywym bogom, fałszywym bóstwom. Że jesteście winni pierwszego, pierwszego złamania pierwszego przykazania. Jesteście winni grzechu bałwochwalstwa. Możecie żyć w przekonaniu, że dobrze robicie, że podobacie się Bogu i kiedy staniecie przed Bożym Trybunałem, to wejdziecie prawie żywcem wzięci do nieba. A się okazuje, że Bóg pośle was do piekła, bo jesteście winni grzechu bałwochwalstwa. I z jednej strony będą winni temu ci, którzy was nauczali tych herezji, ale z drugiej strony jesteś winny ty sobie, ponieważ nigdy nie skonfrontowałeś ze Słowem Bożym tego, w co wierzysz i jak wierzysz. I dzisiaj, kiedy mówię ci o tym, już nie jesteś ślepy. Już nie jesteś, nie będziesz niewinny tylko ze względu, że nie wiedziałeś. W naszej, w naszym polskim państwie, w naszej kulturze, w kodeksie karnym popełnienie przestępstwa i nieznajomość pra- prawa nie zwalnia cię od tego, że jesteś winny popełnionego czynu, popełnionego przestępstwa. Możesz nie wiedzieć, że coś jest karalne, ale jesteś tak samo winny złamania. I tak samo jest z Bożym prawem. I tak samo jest z Bożym prawem, moi drodzy. Nieznajomość prawa nie zwalnia cię od przestrzegania go. I tak samo jest z Bożym prawem. Dzisiaj głosiłem wam, siałem wam Słowo Boże na podstawie pierwszego przykazania. I chciałem wam wykazać, że jesteśmy okłamywani, że nasz naród jest okłamywany, jest okradany z całości Słowa Bożego, że ci, którzy mienią się sługami Chrystusa, że ci, którzy chcą uczyć nasze dzieci wiary w Boga i uczyli nas, okłamują was i okradają was, obdzierają was ze Słowa Bożego. Dbają o swoją religię, dbają, dbają o swoje przywileje, dbają, żeby ich religii się powodziło. Nie dbają o wasze dusze. Nie mówią wam prawdy. Nie dbają o to, czy jesteście zbawieni, czy tkwicie w grzechach bałwochwalstwa.
Czy pójdziecie do piekła, czy pójdziecie do nieba. To jest dla nich nieistotne, bo gdyby było to dla nich istotne, głosiliby wam całą prawdę ze Słowem Bożym. Byliby tak samo jak apostołowie, mówiliby, że, mówiliby, że bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. I głosiliby wam prawdy ze Słowa Bożego, a nie prawdy ze swoich religii, które ustanowili sobie. Więc moi drodzy, czytajcie Słowo Boże, nie dajcie się okraść z prawd Biblii, nie dajcie się okraść z wielkich i potężnych praw, które dał nam Pan Bóg. Czcijcie Go, ale tak jak On sobie tego życzy. Wielbcie Go, ale tak jak On sobie tego życzy. Chodźcie w wierze, tak jak On nam dał w swoim słowie, jak mamy chodzić. Nie chodźcie w tradycji, nie chodźcie w religii, nie chodźcie w fałszywych przekonaniach. Wierzcie i służcie Bogu, tak jak On tego sobie życzy. Bo jeżeli nie, to niestety może wam się wydawać, że jesteście zbawieni, że pójdziecie do nieba, ale pójdziecie do piekła. Ponieważ jesteście winni grzechu bałwochwalstwa. A tak jak mówię, to jest tylko pierwsze przykazanie. Dzisiaj już nie masz wymówki. Dzisiaj, jeżeli słuchasz mnie do tego miejsca, masz wybór. Albo będziesz słuchał Boga, albo będziesz słuchał ludzi. Zachęcam cię, żebyś skonfrontował to, co mówię ze Słowem Bożym. Zachęcam cię, żebyś porzucił bałwochwalstwo. Zachęcam cię, żebyś sam przeczytał, jak się sprawy mają w Biblii. Jeżeli Bóg do ciebie przemówi, porzuć każdy grzech, którego jesteś świadomy. Porzuć grzech, skonfrontuj to wszystko ze Słowem Bożym i służ Bogu, tak jak On sobie tego życzy. Moi drodzy, niestety jest wiele przekłamań, jest wiele fałszerstw i w wielu miejscach zostaliśmy okradzeni z wielkich i potężnych prawd Słowa Bożego. Zostaliśmy okradzeni przez tych, którzy nas uczyli na lekcji religii, którzy dzisiaj uczą nasze dzieci i którzy mówią, że są sługami Boga. Ci, którzy mienią się prorokami, ci, którzy mienią się sługami Boga, ci, którzy mienią się prawdziwymi nauczycielami, niestety okradają nasz polski naród. Okradają ciebie i kiedyś okradali mnie, ale kiedy przyszedł Pan Jezus do mojego życia i zacząłem czytać Słowo Boże, to zostałem wyrwany z tego kłamstwa, zostałem wyrwany z tej herezji. Nie oddaję czci fałszywym Bogom, nie służę fałszywym Bogom, służę żywemu i prawdziwemu Bogu, który dał mi, dał mi całą swoją wolę, dał mi wszystkie swoje błogosławieństwa, zawarł je w Piśmie Świętym i ono mnie oczyściło, ono mi pokazało, jak, jaka jest prawda. Pan Jezus zbawił mnie na krzyżu Golgoty, przelał swoją świętą krew. Przelał swoją świętą krew za moje grzechy. Nic nie jestem w stanie tego, do tego dołożyć. Chodzenie do kościoła nie jest w stanie mnie uratować z moich grzechów. Religijne życie nie jest w stanie uratować mnie z wszystkich moich grzechów, z żadnych moich grzechów. Moje dobre uczynki nie są w stanie mnie uratować.
Tylko ofiara i łaska Jezusa Chrystusa, ponieważ łaską Bożą jesteśmy zbawieni nie z uczynków. I tutaj już bym mógł zacząć nagrywać następny odcinek na temat właśnie kłamstw, które, które serwują nas, nam fałszywi prorocy, którzy mówią, że przez chodzenie do kościoła, tkwienie w jednej prawdziwej religii możemy trafić do nieba, że poprzez spełnianie dobrych uczynków możemy zostać zbawieni. Ale to niestety nie jest prawda, to jest kłamstwo, następne kłamstwo. Ale dzisiaj skupmy się tylko na pierwszym przykazaniu. Dzisiaj skupmy się na de- dekalogu. Skonfrontuj ze Słowem Bożym dekalog. Skonfrontuj to, jak go znasz, a co mówi na to Słowo Boże. Zachęcam cię do tego. Jeżeli masz pytania, jeżeli masz jakieś refleksje, proszę, zostaw w komentarzu. Niech ta rozmowa trwa. Dzielmy się świadectwami, rozmawiajmy o tym i bądźmy szczerzy, ale przede wszystkim badajmy nasze dusze, badajmy naszą wiarę, badajmy to, jak wierzymy w Boga z Jego wolą. Nie z własnymi przekonaniami, nie z religią, nie z tym, jak nas nauczyli, ale ze Słowem Bożym. Chwała i cześć Panu Jezusowi. Soli Deo Gloria!
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa słowo moje, jeśli kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki, śmierci nie ujrzy na wieki. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki. Śmierci nie ujrzy na wieki, śmierci nie ujrzy na wieki.